Hejka, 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 z tej strony Redtime siedem dwa siedem i to pierwszy odcinek ważnych naprawdę informacji. Po pierwsze, yy, będzie spoczko live u gościa imieniem Tesu, którego właśnie w tej chwili wyświetlają wam się zdjęcia. Live yy, jak zwykle ma na celu promowanie małych youtuberów. Yy, no i polega głównie na sub za sub, gdyż... Ale nie trzeba właśnie robić suba, żeby yy, ten... Dobra. Nie trzeba walić suba, żeby już cię Tesu zauważył. Wystarczy go dodać na Skype'ie. Jego nick na Skype'ie jest to tesu kropka gra i po prostu Tesu z wielkiej i gra z wielkiej. Żeby hmm, dostać się do niego na live'a i zostać poleconym, wystarczy do niego zadzwonić i pokazać mu, który film, by wy-, który film liczysz, żeby wybrał, oraz na, na, jaka jest działalność twojego kanału i jak myślisz, na czym się skupi. Przepraszam, teraz za małe skupienie, ale gram sobie w B F w tle, no bo po prostu wiedziałem, że muszę nagrać te, te, yy, te info, ale nie miałem tak jakby na nie zbytnio za dużo czasu ostatnio. Także właśnie live U Tesa, pamiętajcie o... Jezu, pardon. Pamiętajcie o live'ie U Tesa oraz jeszcze jedna rzecz. To jest moim zdaniem ważniejsza informacja, gdyż sądzę, że jeśli lubicie pomagać i jeśli uważacie życie ludzkie za cenne, no to powinniście zobaczyć ten film. Film się właśnie wam wyświetla ten w, w tle zaczyna tak powoli. Yy, tam będzie sobie po cichaczu leciał, a ja wam tutaj yy, ogólnie powiem, o co w nim chodzi. Yy, także nie znam gościa w ogóle, nie subskrybuję, nie wiem, jakie ma partnerstwo, ale wiem, że jego ojciec zachorował na raka skóry. I sądzę, że naprawdę jako człowiek jest taki odruch, żeby pomagać innym.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim krótkim filmiku, w którym mam do was nietypową prośbę.
Co ja jeszcze tam? Żeby pomagać innym, żeby nie zostawiać ich samych z tym problemem.
Jako że y, nagrywam dla was filmy dla samego faktu nagrywania, że mogę coś zrobić, że ludziom się to, niektórym się podoba, niektórym się nie podoba.
Po prostu myślę, że no, powinniśmy mu pomóc, subskrybować go proszę, łapki w górę, wszystkie linki będą w opisie.
Y, no fakt, chciałem kiedyś jakoś zarabiać, ale teraz przyszedł na mnie taki mus, że po prostu muszę zarobić pieniądze, muszę, bo są potrzebne, strasznie potrzebne.
Link do live'a oraz link do tego gościa filmu. Nawet nie wiem, jak się w tej chwili nazywa, po prostu sądzę, że to jest tak ważne, tak ważna sprawa, że każdy powinien zrobić, co uważa.
Zdarzył się taki pewien nieprzyjemny, no nie wiem, wypadek, nie wypadek, takie
Ja uważałem, że stosowna będzie łapa w górę i zasubowanie.
zdarzenie się stało i no i potrzeb-, potrzebne są pieniądze.
Nie wiem, jak wy uważacie. E, dobrze. To, czyli tak, mamy już z głowy live u Tesa oraz yy, tego gościa.
Nie, nie chodzi o to, że wiecie, że tutaj sobie hajsu chcę nazbierać nie wiadomo ile, bo możecie widzieć, że się jakoś potrafię, nie uśmiecham czy coś takiego, po prostu nie, nie, nie mam humoru na takie rzeczy.
Sorry, że zapomniałem jego imienia, ale no po prostu nie pamiętam. Yy, za niedługo z kolegami ruszę z pewnym kanałem.
Nagry-, będę dla was dalej nagrywał, oczywiście tak, tylko proszę was o jakąkolwiek reklamę, jakąkolwiek obiecuję, że będę częściej robił jakieś konkursy.
Jeszcze w tej chwili wam nie podam szczegółów, gdyż nie są jeszcze ustalone. Tak wiem, że to głupio brzmi, ale no tak jest. Po prostu jeszcze nie ustaliliśmy do końca szczegółów, a Sądzę, że kanał jak mnie lubicie, to się wam spodoba.
Czy się wiecie, teraz mówi teraz sobie pewnie większość pomyśli, No, robi, chcę robić konkursy, ale potrzebuję pieniędzy. Potrzebuję pieniędzy na coś ważnego, ale chcę robić jakieś konkursy popowe i tak dalej.
Są tam nawet jeszcze parę charyzmatyczniejszych osób ode mnie. Czyli tak, live kanał, dobra.
Nie, ja po prostu konkursy robię z tego, co ja dostaję.
A i jeszcze ostatnia rzecz, która być może się nam, wam najbardziej spodoba.
Jakieś, nie wiem, coś gdzieś wygram na jakimś konkursie czy coś takiego, coś dostanę, tu gdzieś coś znowu innego i tak dalej.
Yy, chciałem rozpocząć taką serię a la polecanie. Pierwszą osobą polecaną w tym tygodniu, może na tydzień będzie polecanko, w tym tygodniu jest y, Lordziu jeden dziewięć osiem siedem, chyba, nie wiem, mówię, nie, nie mam tego przed sobą.
No.
W każdym bądź razie Lordziu y, oraz y, Kubion siedemdziesiąt.
Siemanko ludziska, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco, ja jestem Darek i zapraszam na Call of Duty Black Ops jeden na kultowej mapce Nuketown.
Są to dwie osoby, a i FrayInGame, to tak trzy osoby. Sądzę, że to są trzy osoby, które naprawdę powinniście oglądać, gdyż FrayInGame ma świetny content, a mało widzów.
Eee, grałem tu prawdopodobnie Famasem, nie wiem dokładnie.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kontynuacji Call of Juarez, e, Więzy krwi.
Kubion siedemdziesiąt ma zawodowy głos, ludzie, powinniście go sobie czasem od czasu do czasu posłuchać.
Zajmijmy zatem miejsce za tym pięknym obrotowym działkiem, które na pewno zaraz pomorduje wszystkie psy jankeskie.
To działa jak lekarstwo. Mhm. No i jeszcze Lordziu. Sądzę, że gościu...
Jestem ciekaw, czy to jest starcze. Czy tak kminie, kminie sobie tak czysto, tak jakby wiecie, teoretycznie.
Dla gościa się należy po prostu respekt. Ponie... Respekt. Pardon, nie, ma czasem tak mam, jak nie powiem R.
Bo... Bo nie wiem jakby jakie są stare konfliktu tutaj.
Ponieważ nagrywa na Xboxie i w dodatku ma wielkiego skilla.
Jakiś reload?
Ja sam bym nie umiał. Ja jak gram na Xboxie, to po prostu po, kaleczę Xboxa tak naprawdę.
Aha. Ej, strzela się bardzo przyjemnie.
Bo ja nie umiem grać. Dlatego sądzę, że Lordziu powinien być przez to poceniony, doceniony i polecony Frey przez po prostu zawodowy content prowadzony tak profesjonalnie, że mógłby być jednym z kanałów, które zawierają po trylion, ty, miliardy widzów, miliony oraz oczywiście <clears throat> Kubion siedemdziesiąt za jego głos. Także więc pamiętajcie, wszystkie linki w opisie, komentujcie, lubię mieć, znaczy lubię, komentujcie, lubię mieć dyskusje w komentarzach, dlatego sądzę, że powinniście komentować.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kubion, czekajcie.
Nie lubię jak i, i łapkować.
Ja jestem Kubion, witam was w kolejnym odcinku z serii BioShock Infinite.
Nie lubię jak patrzę pod filmem tam dwie łapki czy tam trzy w górę na stu pięćdziesięciu widzów oraz tam hmm, jeden komentarz.
Teraz mamy wejść.
Fajne. Dobra, także to były krótkie informacje. Brydzionek. Ja to już zakończę, ale pamiętajcie odwiedzić każdy jeden link. Dobra, to dzięki i nara.